Od wieków na polach walki żołnierzom towarzyszyły zwierzęta. Utworzono nawet dla nich specjalne odznaczenie – Medal Dickin. Do tej pory zwierzęta zdobywały je 75 razy, w tym aż 32 przyznano gołębiom pocztowym. Bohaterskie gołębie wojenne. Obecnie raczej kojarzymy je jako niechcianych bywalców miejskich placów i chodników. W czasie wojny ich zdolności były jednak bardzo potrzebne, gdy zawodziła technologia, a trzeba było szybko i skutecznie dostarczyć meldunek. Chyba najsłynniejsza stała się Cher Ami, służyła przy amerykańskim korpusie łączności pod Verdun w I wojnie. Dostarczyła kilkanaście wiadomości, ale do historii przeszła jej ostatnia misja. Amerykańscy żołnierze przypadkowo znaleźli się pod ostrzałem własnej artylerii, a w dodatku byli otoczeni przez Niemców. Radiostacja nie działała. Cher Ami została wysłana z wiadomością, by zaprzestać ostrzału i udzielić wsparcia. Miała pokonać 40 km, przedzierając się przez terytorium wroga. Została ranna w mostek i skrzydełko, straciła oko, a nóżka z przyczepionym listem zwisała na ścięgnie. Dotarła jednak do celu i ocaliła życie 194 żołnierzy. Innym przykładem, tym razem z okresu II wojny, jest gołąb o nazwie G.I. Joe. Kiedy Brytyjczycy po wycofaniu się Niemców niespodziewanie szybko zajęli miasteczko Calvi Vecchia na południu Włoch, musieli przekazać Amerykanom, by ci anulowali bombardowanie tej miejscowości. Brak łączności spowodował, że jedynym sposobem na przekazanie informacji okazał się G.I. Joe. Zdołał przelecieć 30 km w 20 minut, dzięki temu odwołano start bombowców. Być może misje gołębi nie będą tylko echem przeszłości. Świadczy o tym na przykład przezorna polityka wojskowa Chin. W 2010 roku zainicjowano tam program szkolenia 10 tysięcy gołębi na wypadek sparaliżowania systemów komunikacji.